Słuchajcie, od dwa tysiące szesnastego roku wydawnictwo naukowe P W N organizuje konkurs plebiscyt na młodzieżowe słowo roku. W ubiegłych latach wygrywały takie słowa jak X D, sztos, dzban i alternatywka. Wczoraj wydawnictwo podało właśnie finałową dwudziestkę, która zawalczy o miano tego jednego młodzieżowego słowa roku. Zaraz oczywiście podam Wam te słowa, ale myślę, że powinniście znać je wszystkie. Sam konkurs trwa do trzydziestego listopada i po tym dniu dowiemy się, kto został zwycięzcą. A słowami, które dostały się do finałowej dwudziestki, są baza, czyli aprobata, pozytywne emocje, boomer, czyli ironicznie o osobie, która jest starsza i nie do końca rozumie dzisiejszy świat, cringe, żenada, wstyd, essa, czyli łatwy bądź okrzyk w przypływie radości, foliarz, wyznawca teorii spiskowych, często mówi się tak o antyszczepionkowcach, gituwa, czyli pozytywna ocena, I M O, czyli in my opinion, odnosi się to do naszego zdania, mrozi, czyli reakcja na coś bardzo żenującego, nara, po prostu na razie, PogChamp, wyraz aprobaty zadowolenia, rel, zgadzam się z Twoim zdaniem, czuję to samo, sheesh, zdziwienie, sześćdziesiąta, donosiciel, skarżypyta, śpiulkolot, miejsce do spania, twoja stara, no to raczej wszyscy wiedzą, Zodiakara, dziewczyna, która wierzy w moc znaków zodiaku, kamieni, czyli generalnie jest trochę odklejona. Oddaję, określa coś, co się opłaca. Koks, czyli pozytywna reakcja na jakąś sytuację. Sus, to podejrzany. Dajcie znać w komentarzu, czy znaliście wszystkie te słowa, e, i którego używacie najczęściej.